Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Twmasel i witam w drugim odcinku Arama. Będziemy sobie grać, nie wiem, może... Czy chcemy się zamieniać? A nie, ja chcę pograć Caitlyn. O, aha, widzę teraz Master, nie, dzięki. Weźmy sobie jakiegoś, nie, Marka może nie. Cleanse. To jest najgorsze, że nie wiemy, kto tam będzie po drugiej stronie. Równie dobrze może być tak, że nie będzie tam nikogo z CC. A może się tak zdarzyć przecież. A ja bym wziął barierę chyba. Chociaż nie, dobra, heala weźmiemy. A masterki w porządku. Dobra, Caitlyn mi pasuje. No dobra, okej, to będziemy widzieć się zaraz w grze. Dobrze, witam z powrotem. Tak jak mówiłem, może się okazać, że nie będzie za dużo CC, albo będzie go mało. No i nie myliłem się specjalnie. Tak naprawdę mógłbym tylko usunąć ulta Ashki stąd. Weźmy sobie 3 razy do rana. To jest fajny start. Dużo lifesteala, dużo HP, dużo AD. Może nie tyle co dużo, co wystarczająca ilość jak na początek. Weźmy tutaj potkę. Okej. I oczywiście wszystkie skille.
I love a good chase.
No już stara mapa powróciła. Taka dość dawno. Zobaczmy, może będzie? Nie, nie było.
Want to see a hat trick?
Jak możemy, to tylko sobie postawimy jeszcze pułapkę następną. O! Dobra. Free damage, zawsze coś. No to raczej zregeneruje szybko.
Hot on the trail.
A ciekawy start od Katariny. 60 ability power. No to jest tak typowo chyba dość łezka. Zobaczymy, czy będzie pod AP, czy pod AD. Albo nawet nie będziemy musieli tak długo czekać.
Not bad.
On jest pod AP. Dobra.
Fine.
Przerażony bym był, gdyby ten S mógł sobie kupić <laughs> runę Glaive'a przed nerfem. Dobra, ściana.
Sorry, boys. I keep the to
Ale na szczęście nie może, więc jesteśmy chyba bezpieczni. Zadajmy jej większy damage. Bo jej E i tak się już ominąć nie dało. Postawmy tutaj pułapkę, żeby ktoś musiał tutaj wejść w pewnym momencie.
I have the job.
Bo to ogranicza strasznie ruch. O. I mamy free damage.
Who doesn't like being under the gun?
O, nawet asysty nie dostaliśmy, no dobra. Nie zdążyliśmy wykonać nawet autoataku. Zostawmy pułapkę. Więc free. Ona ma O.
I'm shaking.
Dobra, no ale zawsze minion. Zawsze go można sfarmić, o. Headshota mamy, to byśmy go wykorzystali. No dobra, Shyvana weszła w toku. Więc spoko. Jako Caitlyn oczywiście mamy duży zasięg, można ich poobijać trochę pod tym towerem.
I love it.
O, no i tu znowu asysty nie mamy, bo jesteśmy... O! Ale mamy killa. Nie mieliśmy asysty, bo się zagapiliśmy, nie zobaczyliśmy, że po prostu kille się dzieją. No jak na razie nieźle nam idzie. No ale Aram bardzo lubi odwracać te strony. O. Że puśćmy w jeden free auto atak. Weźmy sobie potkę. O, sorry.
Don't get caught flat.
O, nie podchodź do mnie. Master, odsuń się. Tutaj ten ulepszony autoatak Shyvany. Bo ona ma tam armora trochę więcej niż oni, tylko... A od pewnego czasu headshot ignoruje 50% bonusowego armora.
Miss? Not very much.
Ona ma bonusowy? Tak, ma bonusowy. Dlatego w nią wrzucamy headshota. A przynajmniej próbujemy.
Want to see a hat trick?
Zostawmy tu pułapkę.
Me? Miss? Not
Oczywiście za każdym razem próbujemy zautoatakować jak tylko można.
up for a showdown?
Headshot, nie można go zmarnować. Wrzućmy go w katę. A, dwie się złapały na kół. A, mamy ulta. Będzie można pozdobywać sobie parę killi. O, już nie dostałem. O. Podejdź ktoś.
I love it.
O! Za daleko.
Want to see a hat trick?
Wszyscy już chyba mają ulty. Mhm. Wszyscy już mają szósty.
Boom. Headshot.
Spróbujemy się trochę wylifestealować na tych minionach. W końcu nie po to mamy 3 do rany, żeby nie korzystać z tego skilla. A tu widzę 0 fokusa na nas leci, więc mamy po prostu free damage. O, bardzo proszę.
Really?
Strzelmy ją z ulta. I mamy killa. Zostawmy tu dwie pułapki.
Meet the long gun of the law.
Kata bardzo chciała chyba nas zabić. Niestety jej się nie udało. Podsunąć trochę do mikro. Okej, teraz pewnie mnie lepiej słychać. Mam nadzieję. No chyba, że ktoś nie lubi mojego głosu, to może sobie wyłączyć. Oczywiście maksujemy drugie E. O. Ojej, dużo... Oho, Aszka. Dużo free killi. No dobra, dwa kile mamy. Mogliśmy to trochę lepiej rozegrać, ale nie wyszło tak źle, jakby mogło wyjść. Nie wiem, kto poleca Hurricane'a na Caitlyn, naprawdę.
Me? Miss? Not by a long shot.
Seju pierwsza plemienka. Oj, przepraszam. Pierwsza plemienka. Spoko. 330 w 5 sekund?
Right, miss.
Okej. Nie czytałem jakoś specjalnie tych zmian. Wiedziałem tylko, w jakich mniej więcej przedmiotach są te zmiany, ale nie patrzyłem dokładnie, co to było. Z tego co wiem, to Garen ma jeszcze większy regen niż miał, a już miał potwornie duży.
Want to see a hat trick?
Proszę mi się nie zacinać. Może musiałem zresetować Frapsa. Wszystkimi tu. A, dostaliśmy tarczę, dzięki temu nie mogli nam oddać. Oj.
No, <laughs> Shyvana oczywiście. Ładnie, ładnie. Bijmy katę. Dobrze, nie żyje.
I have the
Tutaj tower nas bije, odsuńmy się. Uuu. Uuu. No niestety nie będziemy używać ulta, bo po prostu ją zakryją. O, przepraszam panią, co to było? Proszę się tutaj odsunąć.
Time for a shake.
O, przydałoby się zbić tą Shyvanę też. Teraz to już jest nieważne. Oho! Dobra, okej. Zesnajpiła nas. A, Master jeszcze by połapkował troszkę chyba. Dobra, Blitzcrank, nie dawaj jej penty. Dobrze, sprzedajmy już sobie. Będziemy mieli Infinity. A jak już strzelimy komuś headshotem skryta,
Let's investigate.
to się złamie w pół. <laughs> Jaki to ma zasięg taki? A widzę, Blitzcrank Gantleta sobie kupił. Chciałbym zabić Ezra. O, katę można. No dobra. Bijmy z autoataków, jak tylko możemy. Zabiliśmy. Master 2 kile. Zbierzmy tego towera. Mamy go. I Jaszkę. No i ładnie. Świetnie. To spróbujmy jeszcze tego spuszować, jak możemy. No i super. Jeszcze Seju sobie zrobiła egzekucję.
Let's investigate.
O, źle combo wykonałem, bo... O, free kille po prostu zrobiły się dla Katy. Znowu. O Jezu. Nie, my ją zbyt nafidujemy teraz i ona będzie nas biła strasznie. Już teraz nas bije. <laughs> A to widać po drugiej kwadrze chyba. Dobrze. Weźmy sobie dwa razy sztylet z Phantom Dancera. Chcemy atak speeda.
Time for a shake.
Nie powinniśmy się jeszcze aż tak opierać na tym krycie, bo to jest 20% tylko. Tylko wolę troszkę zabić Katę. Dobrze. Ustawmy tutaj pułapkę. I dzięki temu nie żyje.
Slain an enemy.
O, kryt z headshotem, o tym mówiłem. O, i nasz kill. Super.
I have the tools for the job.
Jak Kata się pojawi, to będzie trzeba ją zabić. Jak najprędzej. Aha, że nie. O Jezus. Dobra, ona ma feeda już. I to potwornego. Strasznie, strasznie dużego feeda ma. Ile ona ma? 12,5. No, dla Katariny to już jest trochę za dużo. <laughs> Ale na szczęście mamy Blitzcranka i podrzut Silensa. O, dobra, wstanęliśmy. Lecimy dalej. Wstanęliśmy, wstaliśmy, wstanęliśmy. Oba dobre albo jedno złe, nie wiem. Polski za trudny. Trzeba zrobić tak, żeby po prostu Kata była sama. Dobra. Strzelmy tym stanem. Żeby mieć pewność, że nie zginie. Tutaj jest. Będziemy inhibitor? Nie, nie wzięliśmy.
What?
A bo to chyba nawet nie pokazuje, kto wziął. Dobra.
I love a good chase.
O, okej. Kata teraz będzie pewnie polowała na Mastera. No, chyba że się wychila. Ale to dużo mu i tak nie da. No właśnie. Spokójmy ich tutaj z tego Q. Mordercze easzki. Zabijmy Katę. O, dobry flash. <laughs> O Jezu, nie. Znowu. Trzeba sfokusować Katarinę, a nasz Blitzcrank... Nie no, nasz Blitzcrank musi po prostu przy niej stać przez cały czas. Znaczy, stać przy niej, on nie może przy niej stać. On powinien ciągle mieć ją na oku po prostu. I ją przyciągać albo coś.
Nie mamy jak przerwać Kacie ulta,
Me?
kiedy Blitzcrank ucieknie sobie gdzieś.
Miss? Your turret has been destroyed.
Trudno było nie umrzeć. No dobra, nie żyje. Trzeba to teraz wykorzystać jak najlepiej. Jak nie ma Katy. Oczywiście siatki możemy też użyć, żeby sobie po prostu...
An enemy has been
Ojej.
slain.
Żeby sobie po prostu skrócić drogę. Spróbujmy to skończyć. A nie, nie ma szans, żebyśmy to skończyli.
Don't impart flat.
Jeśli Tristana żyje, a Kata jest za 5 sekund tak naprawdę. Porozstawiamy to jakieś pułapki. Użyjmy Q, żeby szybciej sobie puszować.
Only fiction.
Master dostał E od Tristany. Dobra. Mamy Seju, mamy Blitzcranka, żeby przerwać Kacie ulta. Niestety, ale Seju się wtedy wbiła bardzo twardo, a Kata po prostu się wbiła do nas i nas zabiła.
I am
Blitzcrank chyba miał low HP. Z tego co kojarzę, on raczej by tak szybko od Katy nie umarł, żeby nie zdążył nawet ulta użyć.
right.
Nie mamy ściany Yasuo. Dobra. I Kata robi swoje.
Enemy.
Muszę przyznać, że jestem trochę zażenowany tym, że teraz przegramy przez to, że po prostu Katarina jest nafidowana nieziemsko.
Enemy double kill. Aced.
Ale dobra, dzięki wam za oglądanie. No, z tego co wiem, to Katę trzeba cekować, no ale trudno, niestety nasz Blitzcrank i Sejuani stwierdzili, że po co cekować Katę, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, jak chcecie więcej, to pisać. A i tak będzie, <laughs> więc nie musicie, ale piszcie, bo fajnie się czyta komentarze i w ogóle. Więc dzięki naprawdę za oglądanie i widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku albo Arama, albo Lola, albo Alicji, albo czegoś tam. Narka.